Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Cześć. Wtorek dwudziestego dziewiątego tygodnia okresu zwykłego. Dzisiaj również w liturgii wspominamy świętego Jana Pawła drugiego, papieża, naszego rodaka. A to jest kolejny odcinek S O S. Słowa o słowie, na które Ciebie bardzo serdecznie, zresztą jak zawsze, zapraszam. Kontynuujemy lekturę listu świętego Pawła Apostoła do Efezjan. Dzisiaj Paweł mówi nam o takim doświadczeniu, które jest udziałem naszym, które wynika z życia w grzechu. Grzech, nie tylko tak jak wczoraj powiedziałem, jest przekroczeniem jakichś norm moralnych, prawnych. Ale grzech dzisiaj Paweł nam mówi o takich dwóch rzeczach. Robi w naszym życiu, w życiu Kościoła, w relacjach między nami, chociażby to, co śpiewał dzisiaj świętej pamięci Krzysztof Krawczyk, że to wszystko sprawił grzech, że ludziom jest ze sobą źle. I Paweł to już dwadzieścia wieków temu powiedział. Przez grzech stajemy się ludźmi obcymi. Dopóki w swoim życiu nie spotkam Chrystusa, nie odkryję Jego wartości, Jego bogactwa, Jego piękna, dopóki nie pozwolę Mu tak całkowicie się poprowadzić, ale tak zupełnie całkowicie. Wiemy, że to czasem trwa całe nasze życie, żeby to się tak dokonało, żebyśmy mieli odwagę zaufać Chrystusowi i się Mu poprowadzić tak rzeczywiście bezwzględnie, w takim totalnym zaufaniu. Dopóki to się nie dokona, dopóki ciągle będziemy upadać, a będziemy upadać i będziemy grzeszyć, to grzech robi w nas takie dwie rzeczy. Paweł nam dzisiaj mówi o takiej postawie obcości. Przez grzech stajemy się dla siebie obcy. My przez grzech zaczynamy się siebie po prostu najzwyczajniej na świecie bać. I kiedy Chrystus przychodzi do naszego życia i obdarowuje nas tą darmową łaską, jak powiedział wczoraj święty Paweł, darmową, niczym niezasłużoną łaską, bo to jest cecha łaski. Łaski nie da się kupić. Gdybym chciał kupić łaskę, to stanę się największym głupcem na tym świecie, będę tylko godzien pogardy. Łaskę po prostu można tylko przyjąć. I łaska owocuje dla mnie to, że ja zaczynam być bliżej drugiego człowieka. Bliżej po prostu. Im bliżej jestem Pana Boga, tym bliżej jestem drugiego człowieka. To jest jakaś niezwykła logika Ewangelii, logika pójścia za Panem Bogiem.
I chociażby nie tylko mówiąc o jakichś wielkich społeczeństwach, relacjach, wspólnotach, tam gdzie brakuje domach, rodzinach, małżeństwach, tam gdzie brakuje Pana Boga, tam ludzie zaczynają ze sobą konkurować. Tam ludzie zaczynają sobie skakać do oczu. Tam ludzie po prostu, nawet bliscy, wydawałoby się przez sakrament małżeństwa, czy przez więzy krwi, przez bycie rodziną, mogą stać się dla siebie obcy. Bo chciwość, bo jakaś kariera, bo chęć zdobywania, posiadania coraz więcej, to jest cecha, która wynika z grzechu. Że ja patrzę na drugiego człowieka jak na wroga, patrzę jak na przeciwnika. Dlatego dzisiaj święty Paweł powie nam dalej. To wszystko prowadzi do podziału. Diabolos to jest ten, który dzieli. I dzisiaj diabeł, często zły, wkrada się do naszych relacji, też do Kościoła, nie przez wrogów, nie przez obce cywilizacje, ale przez nasze ludzkie podziały, przez nasze wewnętrzne podziały, przez nasze wewnętrzne wojenki, bitewki, które toczymy w naszych domach, w naszych wspólnotach, w naszych parafiach, w Kościele. Bitewki, które nie są próbą poszukiwania Pana Boga, ale ciągłym budowaniem murów, ciągle kopaniem jakichś rowów, żebyśmy stawali po drugiej stronie. I popatrzcie, ile jest podziałów, nie tylko w naszej ojczyźnie, ale i w Kościele. Ciągle się czymś dzielimy. Nie, my nie potrafimy szukać tego, co nas łączy. Nie potrafimy, nie umiemy. Zaczynam od siebie oczywiście, kiedy mówię te słowa, szukać jakiegoś dobra w czymś, tylko od razu jakąś podejrzliwość, bo ty głosowałeś na taką partię, bo ty słuchasz taką stację, bo ty jesteś za Franciszkiem, przeciwko Franciszkowi, bo ty jesteś za synodem, przeciwko synodowi, bo ty jesteś po prawej, bo ty jesteś po lewej stronie i ciągłe szufladki i ciągłe dzielenie. I co mówi Paweł? Kiedy przychodzi Chrystus, to burzy swoim ciałem ten mur wrogości. Burzy to, co jest wrogie, to, co jest podzielone. W Chrystusie wszyscy jesteśmy jedno. Dlatego to jest bardzo ważne odkrycie i doświadczenie. Im bliżej jestem Chrystusa, tym we mnie jest więcej poszukiwania jedności. Nie poszukiwania, czy ktoś jest obcy, czy ktoś jest zły, poszukiwania jedności. Kochani, może czasem staje się monotematyczne, ale jakoś tak dzisiaj do mnie to przyszło pośród różnych rozmów, które też dzisiaj, czy właściwie wczoraj doświadczyłem i przeżyłem, że rzeczywiście, kiedy doświadczam tej nieskończonej miłości, łaski, miłosierdzia, daru od Pana Boga, to chcę, żeby też inni tego doświadczyli. I to tak jakoś też dalej mnie prowadzi, że To, co rzeczywiście może prowadzić nas do nawrócenia i do prawdziwej jedności, to szukanie takiego naprawdę braterstwa między sobą. Kiedy chociażby chcemy w dobrym pragnieniu, żeby wszyscy byli katolikami, żeby wszyscy doświadczyli tego, co ja doświadczam, to ja nie nawrócę ich przez mówienie o nich, do nich, innowiercy, odszczepieńcy, heretycy. To, co kiedyś powiedział chyba Marcin Jakimowicz w jednym ze swoich podcastów, że jeszcze żaden baner przed kościołem, który krzyczał konkubinat to grzech, chyba nie przyprowadził nikogo do kościoła, nie podprowadził go do nawrócenia, do spotkania z Chrystusem. Ale banery, które mówią: Jezu, ufam Tobie, Bóg jest miłosierny, Bóg jest bogaty w miłosierdzie, Bóg czeka na Ciebie, jest szansa dla Ciebie. Takie momenty, w których wskazujemy na serce Pana Boga, są momentami, które możemy kogoś nawrócić i razem możemy coś pięknego zbudować. Taką małą dygresją, bardzo się cieszę, nie wiem, czy ktoś już przeczytał, ale właśnie pojutrze, w czwartek, ma ukazać się nowa encyklika papieża Franciszka o miłości i o sercu Jezusa. Z niecierpliwością czekam na ten moment i wiem, że to będzie dla mnie taka bardzo ważna lektura. I taka ważna lektura i myślę też treść dla Kościoła, którego teraz tej treści potrzebujemy. Szukajmy w Chrystusie tego, co nas jednoczy. Bądźmy przy Chrystusie. A owocem jedności z Chrystusem niech będzie ta jedność. Paweł dalej powie, to doświadczenie Chrystusa w swoim życiu też owocuje w tym, że ja przestaję być przybyszem, przestaję być wędrowcem, a staję się obywatelem, staję się domownikiem. Popatrzcie, dopóki jeszcze Pana Boga nie mam w sercu, dopóki Go nie zaproszę, to tak się będę błąkał, będę szukał różnych duchowości, różnych miejsc, gdzie będę żebrał o miłość, o dowartościowywanie. Będę chodził, będę taki właśnie bezpański, niczyj. A Chrystus, kiedy obdarowuje mnie łaską, kiedy wylewa swoją łaskę do mojego serca, to chociażby sprawia to, dzieje się wtedy w sercu to, moim, twoim, naszym, że ja wiem, że ten Kościół i to, co robię też w swoim życiu, to jest moje. Że nie czuję się obcy, że nie, że nie jestem taki bezpański, nie jestem takim bezdomnym, który musi ciągle szukać i ciągle żebrać i ciągle tylko szukać jakiejś pomocy u innych ludzi. W Chrystusie to wszystko się dokonuje. Dużo dzisiaj mówię o pierwszym czytaniu, a dzisiaj też bardzo ważna Ewangelia, która nas też tak bardzo podprowadza, już powoli koniec października, zbliżamy się do listopada, tego miesiąca, Szczególnie też i w Kościele, związanego z przemijalnością, ze śmiercią, z obumieraniem, też z życiem ostatecznym, bo wiemy, że dla nas ludzi wierzących śmierć to nie jest koniec, ale to jest spotkanie z Panem Bogiem. Dlatego dzisiaj szczególnie te słowa Jezusa o czuwaniu, o byciu gotowym są bardzo ważne i są bardzo aktualne, żebyśmy czekali ciągle z tymi zapalonymi pochodniami i z przewiązanymi, z przepasanymi biodrami na przyjście Pana. Żebyśmy tak czekali Pana. Na Pana, który dzisiaj Jezus mówi, przyjdzie z wesela. I przeczytałem taki komentarz, jedno zdanie i to mi wszystko wyjaśniło. Bóg nie wraca z pogrzebu. Bóg, Pan, Mistrz, Nauczyciel, Gospodarz nie przychodzi z pogrzebu, ale przychodzi właśnie z wesela. Mamy czekać na Jego powrót z wesela, by to, co On doświadczył, tak mówiąc takim obrazem, na tym weselu, na tej uczcie, było też naszym udziałem. Taka tęsknota oczekiwania. Bo tu nie, nie chodzi o to, żeby teraz, nie wiem, nie spać, tylko non-stop warować, być ciągle na warcie. Ale chodzi o to, żeby być ciągle przygotowanym na spotkanie z Panem Bogiem. I żeby to spotkanie było rzeczywiście takim spotkaniem pełnym wesela i radości. Bo Pan Jezus mówi, że kiedy Pan, kiedy gospodarz zobaczy swoje sługi tak czekających z niecierpliwością na Niego, z niecierpliwością, z radością, z weselem, nie z lękiem, to zaprosi nas do stołu. Do stołu, który on wcześniej siedział, już tam się najadł na weselu. I mówi, teraz wy jedzcie, teraz wy czerpcie. Niebo jako, jako stół, jako wesele, jako uczta, ale ten obraz Boga, który umywa mi nogi. Bóg, który uniża się. Bóg, o którym mówiłem w niedzielę, staje się niewolnikiem w tym geście. Bóg, który zaczyna mi służyć. Patrzymy dzisiaj na Jana Pawła drugiego, patrzymy na Benedykta szesnastego, na Franciszka, na tych pasterzy, którzy uczyli nas jako papieże takiego Pana Boga, który się uniża, który się nie gorszy, który się nie brzydzi, który się nie wstydzi największą nędzą ludzką. To, co powiedział też kiedyś święty Jan dwudziesty trzeci. Człowiek nigdy nie jest tak wielki, jak wtedy, kiedy klęczy. Bóg swoją wielkość okazuje w uniżeniu. Jemu to nie przeszkadza. Chce również nam pokazać, zaprosić nas, dodać nam odwagi, żebyśmy się nie bali bycia małym, żebyśmy się nie bali bycia gdzieś czasami na końcu. Oczywiście broniąc swojej tożsamości, swojej wartości, ale nie na siłę szukając jakiejś władzy, poczucia władzy, poczucia jakiejś wyższości wobec innych. Tego nas dzisiaj Jezus uczy, a przez Jezusa uczą nas pasterze, papieże, dzisiaj szczególnie Jan Paweł drugi, za którego jako Polacy szczególnie, ale jako chrześcijanie, jako katolicy chcemy Panu Bogu podziękować za jego przykład gorliwości, żarliwości, ale też niezwykłej pokory. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże, cześć. Do zobaczenia jutro.